Dzieci, to o zgrozo, słuchajcie, za głowę można się złapać, na przykład za dziesięć złotych za doładowanie karty prepaid telefonu. Dzieci się masturbują, tworzą pornografię dziecięcą. W przypadku nastolatek, no to już tam są jakieś formy gratyfikacji troszeczkę jednak wyższe, jakiś ciuch, perfum. Na przykład no, mieliśmy problem galerianek, prawda? Cały czas jest problem galerianek, tylko one się przeniosły do sieci. No bo tam źli ludzie ich przeganiali, wiecie, tam nie znali się na takich żartach, nie? W tych galeriach tam im truli, wyganiali, przeganiali. W sieci idealnie sobie radzą, słuchajcie, świetnie sobie radzą. Bym powiedział, że sto razy lepiej, jak gdzieś tam właśnie w galeriach. Mają swoich sponsorów, osoby, które ich wspierają. To oczywiście też jest preludium bardzo często do nie tylko wirtualnej prostytucji, ale również do prostytucji takiej w świecie rzeczywistym. W każdym razie wracamy do tej dziewczyny <clears throat> właśnie, która zaczyna produkować pornografię, która w sposób ewidentny już prezentuje zachowania cyberseksualne. Tam jest seks wirtualny, cyberseks, tam są rozmowy obsceniczne. Natomiast oczywiście dochodzi do sytuacji, że ta dziewczyna oprócz tego no jeszcze chciałaby zachować tego przyjaciela, nie? A okazuje się, że on w ogóle nie jest tym zainteresowany. On jest tylko zainteresowany seksem. <clears throat> Ta, te rozmowy czy te dialogi stają się właśnie monotematyczne, tylko tak jakby nastawione na seks. I dziewczyna tak jakby no, na przykład zwraca uwagę, że no jednak ma problem i może byśmy pogadali. No i tutaj dochodzi, prawda, że kolejna jakaś męska, szowinistyczna świnia, nie? Która mnie wykorzystała, tylko no jest bardzo późno. O, bo na przykład dziewczyna się budzi, chce skończyć relację, co robi sprawca? Szantażuje ją zdjęciami, filmami, materiałami. Wiecie, co się zaczyna dziać w głowie takiej dziewczyny? On ma wszystko, co może ją skompromitować. Jak przestaniesz ze mną kontakty utrzymywać, jak przestaniesz mi fotki słać, filmy, to prześlę twoim rodzicom, wrzucę na forum szkoły, klasy. Działa? Działa. Oczywiście on tego nigdy nie zrobi, dlatego żeby od razu wpadł, nie? Ale taka dwunastolatka o tym wiedzieć nie może. I dlatego znajduje się w sytuacji <clears throat> tragicznej. Relacja, słuchajcie, kończy się właściwie wszelkie tego typu przypadki, to sprawca sam kończy taką relację. Ci sprawcy, słuchajcie, nam mówią naprawdę wiele rzeczy, a szczególnie ci internetowi, bo to takie, takie gwiazdy z siebie robią, takich gwiazdorów, nie? Bo to z reguły są zaburzeni osobowościowo, takie narcyzki, więc oni lubią się chwalić. Mówię, panie doktorze, tam jeszcze tam, ona słaba była już, nie chciała się masturbować, już właściwie to kiepsko było, to zostawiłem, ale tam jeszcze akurat w tym czasie to tam dwie inne masturbowały się, nie? To, to ją zostawiłem. Więc sprawca w takich sytuacjach <clears throat> sam kończy relację <clears throat> i niby dziewczyna <coughs> Przepraszam, niby wydawać by się mogło, że no, sprawa tam gdzieś, sytuacja wróci do jakiejś tam normy. Tymczasem, słuchajcie, za osiem miesięcy puk, puk, do domu, szósta rano, wchodzi policja. Nikt nie wie, o co chodzi, zabezpiecza wszystkie urządzenia multimedialne, zabierza, zabiera telefony, laptopy, dlatego że złapano sprawcę i po I P urządzeń dotarli do ofiar. Wtedy dopiero się, słuchajcie, zaczyna gehenna. Wcześniej to o tym wiedziała tylko ofiara i sprawca. Teraz wiedzą wszyscy. Procedury. Jeszcze jak to jest <clears throat> osoba poniżej piętnastego roku życia, to są specjalne procedury w tej chwili, no, tak zwanej ochrony małoletniego, gdzie specjalny typ y, przesłuchania dziecka zgodnie z artykułem sto osiemdziesiąt pięć a K P K. Więc y, to są niby w warunkach oczywiście przyjaznych, tak, ale niekoniecznie, nie zawsze to są warunki przyjazne. Już coś wiem na ten temat. W każdym razie wtedy zaczyna się dopiero gehenna. Wtedy dopiero <clears throat> wychodzi, wszyscy, wszyscy o tym wiedzą, dowiadują się. Dziewczyna zaczyna przeżywać wtórną wiktymizację, czyli powtórne przeżywanie zdarzenia przemocowego, co doprowadza w bardzo prostej linii do zespołu stresu pourazowego, czyli w tym momencie już jest konieczna profesjonalna pomoc psychologiczna albo psychoterapeutyczna, a czasami i farmaceutyczna, yy, dlatego że to jest taki wstrząs dla dziewczyny, gdzie no, trudno sobie z tym poradzić, prawda? Materiały, wszystko, dowody, no wyobraźcie sobie, no potem wszyscy, znaczy wszyscy ci, którzy no, <clears throat> są włączeni w sprawę, oni to wszystko widzą, przeglądają i, i dziewczyna na przykład jeszcze musi być przebadana, nie? Więc jest to trauma niesamowita, która jestem przekonany, że w zdecydowanej większości przypadków no to rzutuje, będzie rzutowała na przyszłe w ogóle życie i funkcjonowanie tej dziewczyny jako kobiety, jako partnerki, jako w ogóle osoby, która podejmuje jakieś tam aktywności i tak dalej. Musi to mieć swoje przełożenie. Więc to ma, słuchajcie, takie konsekwencje. To nie jest tylko kwestia, że sprawca tam sobie odpuści, tylko trzeba się liczyć z tym, że wykrywalność jest coraz większa, że wcześniej czy później takiego gościa chapną i dojdą do tych ofiar. I dlatego powiedziałem właśnie Państwu tutaj w tym względzie, że ten problem ryzykownych zachowań seksualnych uważam, że jest w tej chwili numer jeden, jaki należy z dziewczynami, nastolatkami poruszać i o tym mówić. Jak na przykład z nimi rozmawiam w trakcie właśnie zajęć, no, lekcji na ten temat, to jak mówię im o tym procesie, jak ten grooming wygląda i że to niekoniecznie musi się skończyć na tym etapie, ale dalej, to wiecie co, ja widzę po prostu, jak te ich twarze się zmieniają, jak te oczy się zmieniają. Wiecie dlaczego? One doskonale wiedzą, o czym ja mówię.
Doskonale. Jeśli bezpośrednio nie są w to w jakiś sposób zaangażowane, <clears throat> to wiedzą, że ktoś jest zaangażowany, jakaś inna koleżanka, jakaś inna osoba. One doskonale wiedzą, że to tak wygląda. Może mniej wiedzą o tych konsekwencjach właśnie, że to po paru miesiącach czy nawet latach może wybuchnąć w taki sposób i tu już widzę przerażenie. Faktycznie. Więc myślę, że takie potrząśnięcie, dlatego nie bójcie się Państwo tego tematu i uważam, że tak jak dla chłopców ta pornografia, budowanie tego wizerunku, pokazywanie im przemysłu, uspokojenie ich, że są zdrowi, dla nich jest to najważniejsze w okresie rozwojowym, tak dla dziewczyn w tym momencie, wiecie, one zupełnie inaczej seksualność przeżywają, nie mają wzwodów, więc też zupełnie inaczej to przeżywają. Natomiast, natomiast one, one po prostu chcą miłości, nie? One chcą emocji, one chcą uczuć. I niestety w sytuacjach y, takich czynników ryzykownych, one nawet za chwilę, za chwilę zainteresowania się taką dziewczyną to płacą swoim ciałem. To płacą swoimi emocjami, płacą y, naprawdę najwyższą czasami cenę, y, bo takie dziewczyny jak na przykład już do nas trafiają na badanie, słuchajcie, one zazwyczaj już są pocięte, co najmniej. One już tak naprawdę <clears throat> znajdują się w sytuacji na tyle krytycznej, w psychologii po prostu mówimy o braku poczuciu sensu własnego życia. Więc to też jest elementem, kolejnym etapem pośrednim no, do próby samobójczej. Znam przypadki, gdzie w takiej sytuacji, gdzie jeszcze dziewczyna mogła na rodzinę liczyć, bo to wiecie, bardzo często nie może liczyć, tylko jeszcze dostaje od rodziców za to. Nie ma wsparcia, czyli jeszcze z drugiej strony dostaje w głowę obuchem. Do tego dochodzi stygmatyzacja społeczna. No jak myślicie, no rówieśnicy ją przytulą? No nie. O, będzie strzał jeszcze z drugiej albo z trzeciej strony, taki konkretny. Więc jak brakuje czynnika statycznego w postaci na przykład wsparcia rodziców, yy, wsparcia profesjonalnego, czy też wsparcia rówieśników, no to w tym momencie czynniki ryzyka do zachowań właśnie na przykład suicydalnych rosną. I to jest realne w tym momencie. Dlatego to ja nie z każdym mogę tak szczerze, wiecie Państwo, rozmawiać, ale wy jesteście dyrektorami i, i no niestety będzie więcej dzisiaj, tak, tak, tak mówię i to nie bez przekory, będziemy mieli więcej prób samobójczych, więcej samobójstw, więcej zachowań ryzykownych, dlatego że przespaliśmy Niestety moment, kiedy należało to pokolenie właśnie uświadomić, kiedy należało <clears throat> temu pokoleniu powiedzieć właśnie czarno na białym, z czym to się je. Więc teraz musimy gasić pożary i uprawiać interwencje tak naprawdę. Czyli leczyć skutki, a nie przyczyny. Przyczyny w tej chwili możemy leczyć, słuchajcie, w przypadku małych dzieci. To jest tak, tak jak powiedziałem. Leczyć, wystarczy leczyć, w sensie po prostu zapobiegać. Tam profilaktyka ma sens, jeśli weźmiemy już od tych cztero-pięciolatków, z nimi zaczniemy rozmawiać, jeśli na kolejnych etapach będziemy edukacyjnie, wychowawczo właśnie tak jakby spójne prowadzić oddziaływania, żeby im właśnie pokazać, że nikt nie ma prawa żądać od nich, żeby się rozbierali, żeby pokazywali swoje intymne części ciała. To naprawdę w sposób dobry, przyjazny, przekazany dziecku to działa. Naprawdę z-, można zminimalizować przemoc seksualną w stosunku do dzieci tego rodzaju edukacją. <clears throat> Ja nie tylko w to wierzę, ale e, <clears throat> nie ma innej możliwości, bo jeśli dziecko będzie o czymś wiedziało, oczywiście może stać się ofiarą przemocy seksualnej, tylko wiecie, jaka jest różnica? Ono będzie wiedziało, co się stało i będzie potrafiło to opisać. To jest właśnie to niesamowite. Mówiłem poprzednio taki przykład, ale no nie wszyscy Państwo byli, ja uważam, że to jest bardzo ważne, żeby to wzmocnić jeszcze. <clears throat> Jakiś czas temu mieliśmy właśnie dwie dziewczynki, oddzielne sprawy, osiem i dziewięć lat, właśnie w, w, w kontekście przemocy seksualnej. Jedna dziewczynka szła do szkoły i w parku zaczepił ją, jak się okazało, pedofil, który trzy dni wcześniej wyszedł z więzienia, odsiadywał wyrok. Zaczepił tą dziewczynkę, zapytał się, jak ma na imię, grzecznie mu odpowiedziała, zapytał się o szkołę, jak się uczy, jakie ma oceny. Dziewczynka była kulturalna, grzeczna, odpowiedziała. No i w pewnym momencie powiedział jej, żeby go pocałowała w usta. Dziewczynka zareagowała w ten sposób, że głośno krzyknęła nie i uciekła. Pobiegła do szkoły, szkoła była niedaleko. Pierwsze co, to poszła do gabinetu pani pedagog, powiedziała o tej sytuacji. W ciągu dziesięciu minut, słuchajcie, gość był zgarnięty. Temat załatwiony. Ale w tym samym czasie, nie pamiętam czy miesiąc wcześniej, czy później, była ośmioletnia dziewczynka poza miastem, która miała do przejścia trzysta pięćdziesiąt metrów pomiędzy jednym terenem zabudowanym a drugim. Tam był taki lasek. Podjechał samochód, drzwi się otworzyły. Facet mówi, żeby wsiadła do samochodu, to ją podwiezie do domu. Dziewczynka wsiadła. Niestety do domu jej nie podwiózł, tylko wywiózł do lasu i ją po prostu zgwałcił.
Teraz jak ja przeanalizowałem te dwa przypadki <clears throat> i etiologii się doszukałem, no to w tym pierwszym przypadku e, wzorcowo, moglibyśmy powiedzieć, modelowo dziewczynka się zachowała. Dlaczego? Dlatego, że rodzice z nią rozmawiali, kiedy ona miała już cztery lata, dokładnie o tym, o, o czym ja mówię. E, że nie wszyscy dorośli są dobrzy, że są dorośli, którzy mogą robić krzywdę, e, że masz prawo i powinnaś powiedzieć nie w sytuacjach, kiedy to jest dla ciebie niekomfortowe, kiedy coś ci się nie podoba. Nawet ci rodzice z tym dzieckiem, słuchajcie, okazało się, że odgrywali pewne scenki rodzajowe, jak ma się zachować w przypadku, kiedy, się, kiedy jakaś tam osoba dojdzie i zacznie nagabywać, zacznie coś od tego dziecka chcieć. Dziecko się zachowało po prostu profesjonalnie, tak jak zostało nauczone, przygotowane. Niestety w przypadku tej drugiej dziewczynki ona tego szczęścia nie miała. Wychowywała się w środowisku dysfunkcjonalnym. Nie było tam patologii w sensie <clears throat> przemocy fizycznej, ale dzieci były wychowywane, słuchajcie, w takim poczuciu, stereotypach właśnie, że dzieci i ryby głosu nie mają, zamknij się, nie masz nic do powiedzenia, dorosły ma zawsze rację, masz zawsze wszystko robić to, co ci każe osoba dorosła. Więc właściwie dzieci miały bardzo niską pozycję w tym domu. I tak jakby w sposób naturalny wynikło, że jeśli dorosły kazał tej dziewczynce wsiąść do samochodu, to wsiadła. Dlaczego? Bo dorosły ma zawsze rację. Bo masz wszystko robić to, co ci każe dorosły. Te stereotypy są fatalne. One nadal się mają niestety dobrze, zbyt dobrze. Natomiast e, dlatego się odwołuję do tego, że możemy jeszcze dobrą robotę zrobić w przypadku młodszych dzieci e, właśnie tego rodzaju edukacją, e, żeby, żeby dziecko wiedziało, że ma prawo powiedzieć nie. To jest, to jest naprawdę, na tym nam powinno bardzo zależeć, że dziecko ma prawo powiedzieć nie. Oczywiście bez kwestii nadużywania, nie? Bo to też łatwo od skrajności do skrajności podejść, ale wytłumaczyć w konkretnych sytuacjach, w konkretnych przypadkach, że nie wszyscy dorośli mają rację, że nie wszyscy dorośli są mili, sympatyczni, że niektórzy dorośli robią krzywdę dzieciom albo innym dorosłym. Więc to jest bardzo ważne, dlatego że zdejmiemy też z dziecka <clears throat> tak jakby odpowiedzialność w krytycznych sytuacjach, bo dziecko będzie wiedziało, że tak nie wolno, tak nie można. I takim sposobem nie zlikwidujemy oczywiście przemocy seksualnej, ale nawet wiecie, jak uratujemy tą jedną przysłowiową duszę, no to już jest super, nie? Więc dlatego ja się odwołuję w tych kwestiach właśnie do tego, że no, nastolatków trudno w tej chwili tak jakby tak chronić, jakbyśmy tego chcieli i oczekiwali, aczkolwiek mocnymi przykładami, mocnymi e, jakimiś argumentami e, to można też sporo tutaj tak jakby zyskać. O, to są sprawcy, o których tutaj trochę Państwu powiedziałem. Te czynniki ryzyka jeszcze podkreślę, żeby zwrócić uwagę na to, że jednak jest grupa dzieci, która bardziej jest narażona, aczkolwiek słuchajcie, my musimy mieć podejście tego rodzaju, że generalnie każde dziecko jest potencjalnie ofiarą przemocy, może być. Każde dziecko. Różnica tylko tkwi w tym, że dziecko na przykład, które posiada wiedzę na określony temat, może na przykład wystraszyć sprawcę, może mu wytrącić tam z ręki właśnie jakiś tam argument, bo przyjdzie na przykład sąsiad, są takie też przypadki klasyczne, pije alkohol z rodzicami, upija rodziców i bierze się na przykład za ich dziecko, nie? Ale dziecko na przykład wie, bo jeśli nie rodzice, to ktoś na przykład w szkole z tym dzieckiem rozmawiał, że takich rzeczy robić nie wolno i dziecko na przykład głośno mówi, że nie wolno takich rzeczy robić, bo będę musiała później pani o tym powiedzieć, nie? Taka klasyka. I sprawca ustępuje, no bo ma za dużo do stracenia. Bo wie, że dziecko jest świadome. Yy, czyli czynniki ryzyka, no to są, tak naprawdę powtórzymy to, ale to jest ważne, problemy w relacjach z innymi, niskie poczucie własnej wartości, problemy emocjonalne, brak odpowiedniej opieki i nadzoru ze strony dorosłych, no to tak jakby jak mantra już w tej chwili yy, powtarzamy i trudno tutaj liczyć, że to się zmieni, no bo niestety to się, to się nie zmieni. Ciekawość jako cecha naturalna, to jest też charakterystyczne, że my możemy ciekawość dziecka wykorzystać w bardzo dobrym kierunku, właśnie odpowiadając mu na pytania, ale pedofil ciekawość naturalną dziecka wykorzysta w swoim kierunku. Też powtórzę przykład, kiedy mieliśmy ostatnio sprawę i było coś takiego, sąsiad się zaopiekował dzieckiem, sześcioletnią dziewczynką i było coś takiego, a wiesz, co to jest wzwód? Nie wiem. A pokazać ci? Tak. Ale pamiętaj, to ty chciałaś. Przerzucenie odpowiedzialności na dziecko. Momentalnie. Wykorzystanie naturalnej ciekawości dziecka. Więc <clears throat> my możemy to wykorzystać, lepiej, żebyśmy my wcześniej to wykorzystali, niż później sprawca przemocy seksualnej, bo on też jest cwany i wie, że na tą naturalną ciekawość dziecka on może wykorzystać. No i zachowania ryzykowne oczywiście online. Jedno zachowanie ryzykowne, słuchajcie, zazwyczaj powoduje pojawienie się kolejnych zachowań ryzykownych. Rzadko kiedy to pozostaje na jednym jakimś <clears throat> etapie, poziomie, ale niewątpliwie bardziej bezpieczne są dzieci, które są bardziej zaopiekowane, mają dobre relacje, nawet jak popełnią, słuchajcie, jakąś głupotę w życiu, no bo wiecie, to popełnią wcześniej czy później. To różnica polega na tym, że jest duże prawdopodobieństwo, że nie będą eskalować kolejnych głupot, tylko przestraszą się i odwrót. Natomiast brak czynników statycznych właśnie w postaci pozytywnych relacji, dobrych więzi, zabezpieczenia emocji, no to tak jakby predysponuje do tego, żeby nie zatrzymać się na jednym zachowaniu ryzykownym, tylko idziemy dalej. No, takie mechanizmy są. Jeszcze słuchajcie, takie zachowania ryzykowne, to już krótko, cyberprostytucja jako też pewnego, <clears throat> pewne takie, pewien element pośredniości. Sexting właśnie, to jest ta moda na robienie, przesyłanie sobie półnagich, nagich zdjęć. Powiem szczerze, o tym tylko wspominam, dlatego że no, musielibyśmy znowu półtorej godziny poświęcić na to, żeby omówić temat właśnie cyberprostytucji, sextingu, sextortion, to znowu jest kradzież materiałów prezentujących ofiarę w seksualnym kontekście. Młodzież, słuchajcie, tak jak my ich często postrzegamy, szczególnie rodzice, jako profesjonalistów obsługujących wszelkie multimedia, jako hakerów już takich, co wszystko potrafią, każdą aplikację obsłużyć, sprzęt, to tak samo jak to potrafią, to słuchajcie, to nie potrafią dbać o swoją prywatność w sieci, nie zmieniają haseł, nie dbają o politykę prywatności, wymieniają się hasłami, łatwo przekazują sobie dane, informacje, w ogóle nie dbają o to. To jest duży problem w tej chwili, dlatego że łatwo wykraść komuś materiały, podszyć się pod jego konto i tak dalej. No tam jeszcze w ryzykownych zachowaniach seksualnych, słuchajcie, mówi się o sprzedaży dziewictwa w sieci. Ja do tego podchodzę tak z taką pewną rezerwą, z dystansem, bo już tam słyszałem przypadki, że już tam dwadzieścia siedem razy tam ktoś chciał sprzedać, więc to trzeba z dystansem oczywiście do tego podejść. No jeśli faktycznie jest taka sytuacja, no to jest to krytyczne, ale, ale to mówię, <clears throat> że bardziej może jest tak na zasadzie, żeby tylko y, wspomnieć. E, proszę Państwa, na koniec tak naprawdę y, odwołam się jeszcze raz do tego, że to, to kary żadne nie pomogą, żeby kiedyś to się, to się zabierało kabel, nie, od komputera. No teraz już komputerów nie ma stacjonarnych, właściwie to już przeżytek, więc dziś na przykład, nie wiem, tam dostęp do internetu się zawiesza, czy smartfon, to nic nie da, słuchajcie, tylko i wyłącznie budowanie świadomości. Słowo klucz to jest krytyczne myślenie, to jest uczenie umiejętności społecznych. To, słuchajcie, jest, to są jedyne narzędzia, które mogą mm, tak naprawdę zapracować, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w sieci, jeśli chodzi właśnie o y, kontaktowanie się z obcymi. Bo to, wiecie, to nie chodzi o to, żeby zabronić dziecku w ogóle kontaktowania się z obcymi, bo to jest, taki jest świat dzisiaj cyberprzestrzenny, taka się wytworzyła cyberkultura, tak to nazwijmy, i dzieci będą nawiązywać, bo dorośli też nawiązują kontakty w sieci i, i nawet chyba znam parę takich związków. Więc y, oczywiście to tak jakby staje się czymś dzisiaj standardowym już. Tylko chodzi o to, żeby <clears throat> na tyle mieć tego krytycznego podejścia, na tyle wglądu w to wszystko, żeby nie ładować się właśnie w jakieś niepewne kwestie. Dlatego tylko i wyłącznie, słuchajcie, umiejętności społeczne, które no, będą stanowić taki wentyl bezpieczeństwa w posługiwaniu się tymi różnymi nowymi, tak zwanymi nowoczesnymi technologiami. Jak widzicie Państwo, temat, no, mam nadzieję, że to tak troszeczkę dobrze zaczęliśmy i, i jakoś to się wszystko poukładało i, i wiemy, skąd to się bierze i wiemy, jakie są praprzyczyny tak naprawdę pewnych zachowań ryzykownych i do czego mogą doprowadzić. Więc mam nadzieję, że sobie troszeczkę to przeanalizowaliśmy. Temat oczywiście jest jeszcze bardzo, bardzo szeroki. Można tutaj zahaczyć o jeszcze przeróżne, różne inne kwestie, ale mam nadzieję, że jakoś troszeczkę tutaj rozjaśniłem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.